W dniu wczorajszym poznaliśmy najnowszą decyzję monetarną amerykańskiej Rezerwy Federalnej. No i tak jak można było tego oczekiwać, tak jak było to spodziewane przez wielu ekspertów, Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku zdecydował podczas swojego styczniowego posiedzenia o utrzymaniu stóp procentowych na niezmienionym poziomie, w efekcie czego przerwana została ta seria trzech obniżek z rzędu, którą Rezerwa Federalna rozpoczęła w połowie września ubiegłego roku. Jeśli chodzi o perspektywy kształtowania się polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych na przestrzeni kolejnych miesięcy, to aktualnie wygląda to w ten sposób, że rynki finansowe wyceniają kolejną obniżkę, ale dopiero na początku maja bieżącego roku i być może doczekamy się w tym roku jeszcze jednej gdzieś w okolicy października bądź grudnia. Tu jeszcze teraz na tym etapie bardziej prawdopodobna wydaje się obniżka w październiku, natomiast to jest kwestia bardzo płynna, ona zmieniać się będzie w zależności od danych z rynku pracy i danych na temat inflacji konsumenckiej, przy czym te ostatnie zdają się być ważniejsze, przynajmniej biorąc pod uwagę to, jak w ostatnim czasie wyglądały te publikacje, bo tu nawet Rezerwa Federalna przy okazji czy to komunikatu po wczorajszym posiedzeniu, czy Jeremy Powell podczas konferencji prasowej po tymże posiedzeniu przyznał, że rynek pracy wygląda dobrze, tam nie ma żadnych oznak jakiegoś wielkiego kryzysu, który miałby nadciągać. Natomiast jeśli chodzi o inflację, to oczywiście tak jak już w grudniu Rezerwa Federalna, przedstawiając zaktualizowane prognozy inflacji wzrostu gospodarczego, zaznaczyła obawy, że wskaźnik C P I może utrzymywać się na wyższych poziomach przez dłuższy czas. No tutaj te obawy zostały podtrzymane i to właściwie z tego tytułu tak naprawdę nie doczekaliśmy się wczoraj kolejnej obniżki stóp procentowych. No i ilość sumarycznie tych obniżek też oczekiwanych jest mniejsza, bo przypomnijmy, że jeszcze w połowie września ubiegłego roku, kiedy Rezerwa Federalna rozpoczynała obniżać stopy procentowe, to rynki finansowe wyceniały, że stopa funduszy federalnych będzie obniżana na każdym kolejnym posiedzeniu aż do czerwca tego roku włącznie. No tymczasem do czerwca przed nami jeszcze najpewniej tylko jedna obniżka, kolejna obniżka pod koniec tego roku, a jeśli chodzi o dwa tysiące dwudziesty szósty, no to tak naprawdę na ten moment przewiduje się tylko jedną obniżkę dopiero podczas posiedzenia w grudniu, więc jeśli chodzi o politykę monetarną, no to na ten moment fajerwerków na dwa tysiące dwudziesty szósty rok raczej nikt się nie spodziewa, natomiast zostańmy może przy dwa tysiące dwudziestym piątym, no bo widząc de facto tą zmianę, bardziej jastrzębią zmianę z takiego nastawienia ze strony decydentów Rezerwy Federalnej, no można było obawiać się, jak wpłynie to na aktywa ryzykowne. Czy przypadkiem mniejsza ilość obniżek i tak właściwie dokładna rewizja tychże oczekiwań nie przyczynią się do jakiegoś załamania, czy to akcji, czy też kryptowalut.
Koniec końców nic takiego nie miało miejsca. miejsca. Oczywiście Bitcoin wyhamował, no bo trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że tuż po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, czyli przez cały listopad i do początku grudnia, czy do połowy grudnia, Bitcoin radził sobie naprawdę dobrze, później się ustabilizował. Natomiast nie pojawiło się tu żadne jakieś wielkie załamanie i patrząc nieco szerzej sobie na notowania pierwszej kryptowaluty, no to bardzo łatwo jesteśmy w stanie dostrzec, że jej kurs utknął w klasycznej konsolidacji. Dolne ograniczenie tego układu wyznacza nam horyzontalne wsparcie w rejonie mniej więcej dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset, dziewięćdziesiąt dwa tysiące dwieście dolarów to jest ta bariera. Ona była testowana już w połowie listopada ubiegłego roku jako opór i później jeden, drugi, trzeci, czwarty raz jako wsparcie. Górne ograniczenie tego obszaru wyznacza nam w rejonie stu sześciu, stu siedmiu tysięcy dolarów, czyli właściwie bariera, do której Bitcoin no tutaj bardzo ładnie zmierza. Wewnątrz tej całej konsolidacji wyznaczyć możemy też poniekąd lokalny, taki pośredni poziom, który był kilkukrotnie już testowany. Jest to bariera w okolicy dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy czterystu dolarów. To jest próg, poniżej którego Bitcoin próbował spaść w miniony poniedziałek, natomiast jak widać ta próba się nie powiodła. Choć jeszcze w poniedziałek o poranku za jednego bitcoina zapłacić trzeba było około dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, no to jeszcze przed zakończeniem tej poniedziałkowej sesji bitcoin wzrósł w okolice stu dwóch tysięcy dolarów, aktualnie kosztuje ponad sto pięć tysięcy dolarów, więc mamy tutaj bardzo ładne odbicie. To, co zasługuje na uwagę przy analizie samego bitcoina, to dwie kwestie. Pierwsza jest taka, że konsolidacje, czyli de facto ten układ, w którym tutaj Bitcoin utknął, to są formacje korekcyjne, co oznacza, że oczywiście nie zawsze, ale jednak statystycznie częściej notowania instrumentów finansowych wybijają z tego typu układów w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. No, biorąc pod uwagę, że tu mieliśmy wzrosty, to wybicie górą też wydaje się statystycznie bardziej prawdopodobne. I umacniać tę tezę, te twierdzenie może fakt, że czy to przy okazji konsolidacji w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czy równoległego kanału spadkowego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Bitcoin wybijał górą, czyli wybijał zgodnie z założeniami klasycznej analizy price action. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim na początku styczeń, luty, marzec mieliśmy wzrosty. Od połowy marca do drugiej połowy października Bitcoin utrzymywał się w konsolidacji, z której właśnie w drugiej połowie października dwudziestego trzeciego roku wybił górą. Następnie mieliśmy wzrosty, które trwały właściwie niemal do połowy marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i to stanowiło taki maszt. Później pojawił się kanał, równoległy kanał spadkowy, o tym układzie mówiliśmy wielokrotnie i to sumarycznie stworzyło formację flagi, która też jest postrzegana jako układ korekcyjny. No i z tej formacji też Bitcoin oczywiście pod koniec ubiegłego roku wybijał górą. Teraz mamy kolejną konsolidację. I teraz pytanie, jak długo ten układ potrwa? No bo gdybyśmy porównali sobie dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, no to mieliśmy wzrosty na początku roku, wzrosty na koniec roku, natomiast i w dwudziestym trzecim i w dwudziestym czwartym między połową marca a połową października no Bitcoin utrzymał się raz w konsolidacji, raz po prostu w równoległym kanale spadkowym. Tu mamy kolejną konsolidację, ale jest pewna różnica. Ta konsolidacja nie zaczęła się w połowie marca, tylko de facto zaczęła się już w drugiej połowie listopada, w związku z czym nie uważam, żeby Bitcoin miał utrzymywać się w niej aż do połowy października. Stawiam, że wybijemy znacznie, znacznie szybciej. Natomiast bolączką konsolidacji jest to, że nie istnieją reguły określające moment wybicia. Czyli z jednej strony Bitcoin może wybić z tej konsolidacji dzisiaj, czy też jutro, ale z drugiej strony może utrzymywać się w jej zakresie przez kolejny miesiąc, dwa bądź trzy i to też nie będzie niczym nadzwyczajnym. Natomiast jeszcze jest jeden argument, który także przemawiać może na korzyść potencjalnego wybicia górą i dalszego rajdu wzrostowego, jeśli chodzi o notowania Bitcoina. To jest bardzo niewielkie momentum. Tutaj ten spadek, który czy to obserwowany w niedzielę, czy później w poniedziałek o poranku wydawał się dość dynamiczny, to w ogólnym rozrachunku, jak spojrzymy na to teraz, no nie był wcale zbyt dynamiczny i możemy nawet posiłkować się tutaj wskaźnikiem. Jednym z ciekawszych w mojej ocenie jest wskaźnik R S I, czyli Relative Strength Index, i to jest wskaźnik, właściwie oscylator z grupy momentum, a więc jego wyższe odczyty sugerują, że nie mamy do czynienia z silnym momentum spadkowym. I nawet w poniedziałek, kiedy Bitcoin osuwał się w rejon tych dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, to oscylator utrzymywał się powyżej wartości pięćdziesięciu punktów, więc nie może być mowy nawet o tym, że mieliśmy tutaj do czynienia z jakąś silną presją podażową. Nie mieliśmy z nią do czynienia, a to zwiększa oczywiście szansę na to, że cały ten układ jest formą e, korekty, po zakończeniu której Bitcoin może wybijać górą. Tak jak wspomniałem, nie wiemy, kiedy to wybicie nastąpi, natomiast jeśli już ono nastąpi, to myślę, że kolejnym takim przystankiem na drodze dalszego rajdu wzrostowego może być bariera mniej więcej stu trzynastu do stu czternastu tysięcy dolarów i dalej nawet sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. To są poziomy, które moglibyśmy sobie kreślić jako linię tendencji, bo w międzyczasie Bitcoin tworzył tutaj jeszcze taki, mniej więcej w ten sposób to powinno wyglądać, kanał. Gdybyśmy sobie to wszystko skopiowali, o, w ten sposób, to możemy sobie to bardzo ładnie połączyć. Tu mamy górne ograniczenie, tutaj było dolne ograniczenie, czyli test jako wsparcie, test jako wsparcie, kolejny, kolejny, tu test jako opór. No i teraz wybijając mamy oczywiście okolice stu, stu jedenastu, zależy jak, jaki kąt tutaj dokładnie wyznaczymy, no ale to będzie mniej więcej sto jedenaście, sto dwanaście tysięcy dolarów i dalej gdybyśmy to górne ograniczenie sobie tego kanału wyznaczyli w ten sposób, no to ten kolejny opór byłby w rejonie właśnie stu dwudziestu dwóch, stu dwudziestu trzech tysięcy dolarów. Oczywiście obie linie nachylone są pod pewnym kątem, więc trzeba brać pod uwagę, że im później, im wolniejszy będzie ewentualny wzrost, tym wyżej te poziomy będą testowane. Natomiast póki co sytuacja średnioterminowa wygląda naprawdę całkiem korzystnie. Do tego wszystkiego zmiany w administracji Stanów Zjednoczonych, zmiana przewodniczącego Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, oczekiwania, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawią się kolejne E T F-y kryptowalutowe, że pojawią się kolejne bardziej przyjazne regulacje. No i pytanie, czy Donald Trump rzeczywiście sprawi, że Stany Zjednoczone staną się tą swego rodzaju światową stolicą rynku kryptowalut. Natomiast dopóki co oczekiwania rynku są bardzo wygórowane i presji podażowej jako takiej szczególnie tutaj dużej osobiście nie widzimy, więc no, jest szansa bardzo duża, że Bitcoin z tej konsolidacji wybije górą, a kto wie, być może wydarzy się to nawet już na przestrzeni najbliższych dni. Dość dobrze wygląda też bieżąca sytuacja na notowaniach X R P, które de facto może być jednym z największych beneficjentów zmiany przewodniczącego Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd i to też będzie kwestia bardzo ciekawa do obserwowania na przestrzeni kolejnych miesięcy, bo przypomnijmy, że poprzedni przewodniczący Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd za cel nadrzędny chyba obrał sobie to, aby walczyć ze spółką Ripple, czyli tak naprawdę spółką odpowiedzialną za kryptowalutę X R P, wytoczył grube działa, no i tak naprawdę batalia sądowa, wieloletnia batalia sądowa, która w ocenie wielu była takim hamulcem dla wzrostu kursu X R P. Natomiast no teraz aktualnie widzimy, że token radzi sobie dość dobrze. Mieliśmy niedawno wybicie tutaj oporu wyznaczonego na podstawie wierzchołków z początku grudnia, wybicie, klasyczna korekta retest, no i potencjał de facto do dalszego rajdu wzrostowego, osiągania nowego A T H, jeśli chodzi o X R P. Z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o takie szybkie podsumowanie najważniejszych wydarzeń na rynku kryptowalut, y, ostatnich dni. Przed nami kolejne bardzo ciekawe dni, przed nami bardzo ciekawy luty. Już na początku przyszłego miesiąca poznamy bowiem kolejne dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, a w połowie następny raport na temat inflacji konsumenckiej.